Zamknij oczy. Znajdź pozycję, w której Twoje ciało może naprawdę odpocząć. Nie próbuj nic zmieniać. Pozwól, żeby ciało samo znalazło komfort. Weź jeden spokojny wdech i długi wydech. To, co robisz teraz, to nic innego jak powrót do siebie. Zauważ swój oddech. Nie musisz go kontrolować. Po prostu go obserwuj. Poczuj, jak powietrze wpływa do nosa, przechodzi przez klatkę piersiową, a potem cicho opuszcza ciało. To fala, rytm, który zawsze był z tobą. Oddech przychodzi sam i sam odchodzi. Zaufaj mu. Teraz potraktuj swój oddech jak kotwicę. Niech każdy wdech przyciąga cię do teraźniejszości.
a każdy wydech uwalnia od napięcia i chaosu. Jeśli twoje myśli gdzieś odpłyną, po prostu wróć do oddechu. Nie musisz walczyć z rozproszeniem. Oddech zawsze cię przyjmie z powrotem. Weź teraz głęboki wdech i poczuj, że każda cząstka twojego ciała wie, jak oddychać w spokoju. Pozostań jeszcze chwilę w tym rytmie. Niech oddech prowadzi cię tak, jak prowadzi fale w oceanie. Czasem większe, czasem mniejsze, ale zawsze wracają. Poczuj wdzięczność za ten prosty ruch, który trzyma cię przy życiu. Powoli zacznij pogłębiać oddech. Porusz palcami dłoni i stóp. A kiedy będziesz gotów, otwórz oczy.
Zostaw sobie tę świadomość, że zawsze możesz wrócić do swojego oddechu.